Podstawową umiejętnością jeździecką jest zdolność swobodnego wykonywania zakrętów i pokonywania bardziej skomplikowanych układów przejazdu. Ale zadajmy sobie pytanie, czy do manewrowania służą wodze? Odpowiedź naszego przodka byłaby negatywna. Jak używać wodzy, kiedy obie ręce mam zajęte trzymaniem i operowaniem broni? Koń musi zrozumieć intencję skrętu zupełnie inaczej i naturalnie dla niego. Najważniejszymi elementami przekazywania informacji o rodzaju zakrętu są zatem kierowanie ruchem głowy. Głowa jeźdźca obraca się w kierunku jazdy i niejako wytycza ten kierunek. Dopóki koń nie wykona oczekiwanego manewru, nie zmienia się położenia kierunkowego głowy. Praca głową jest miękka, spokojna i jej ruchy nie mogą być gwałtowne, gdyż koń wtedy je zignoruje. Dalej podążanie za wzrokiem. Koń dzięki swej wspaniałej geometrii oka widzi nasze gałki oczne. Jeśli utkwimy wzrok na dłużej na danym elemencie, to koń też na nim skupi swój wzrok. A zatem jadąc na koniu, wzrokiem podążamy niejako dwa kroki przed nim i niewidzialnie rysujemy przed nimi trasę przejazdu. No dobrze, ale jak rycerz walczy, to głowa i wzrok są skupione na przeciwniku i koń wtedy się pogubi. To prawda i dlatego ważne są kolejne elementy. Ruch i obrót bioder. One są dobrze wyczuwalne przez konia poprzez nasz dosiad. Każdy ruch bioder powoduje oddziaływanie na kręgosłup konia i jest przez niego jednoznacznie interpretowany. Dalej nacisk kolana, uzupełniający element, który wzmacnia ruch biodra. Alternatywnie stosujemy silny nacisk blokujący kolanem w kierunku przeciwnym, gdy czujemy, że koń wypada łopatką nie w oczekiwanym kierunku jazdy. Kolano jest też najważniejszym elementem kierowania koniem na bardzo dużych szybkościach, gdy jeździec jedzie w półsiadzie. Zastosowanie tych wszystkich elementów jednocześnie jest bardzo dobrze rozumiane przez konia i w wielu przypadkach dobrej harmonii partnerów właściwie eliminuje konieczność używania wodzy. Dodatkowo koń nie ma dyskomfortu szarpania wędzidła i jedzie bardzo płynnie. Chętnie wykonuje dowolne manewry. Przy poprawnej komunikacji koń potwierdzi nam przyjęcie komendy i ruchem swojego ucha w kierunku jazdy. Przykładowo skręt w prawo, prawe ucho konia na moment obraca się na stronę prawą. Tu widać ćwiczenie przejazdu slalomem, kiedy zakręcamy w obu kierunkach. Przekonamy się, czy dosiad jest naprawdę dla konia wygodny i czy jesteśmy ze sobą w harmonii. Jeśli bowiem wszystko spełnimy poprawnie, to koń będzie niejako sam wykonywał zakręty, tylko pod wpływem ruchu naszej głowy. Za ruchem głowy najważniejszymi w tym manewrze są nasze biodra. Poprzez ruch biodra w odpowiednim kierunku przekazujemy koniowi słowo zakręcaj. Istotnym jest zapamiętanie, że każdy zakręt musimy wykonywać w pełnym dosiadzie. Zatem wystarczy skręcić biodro w odpowiednią stronę, a koń podąży swoim grzbietem za tym dotykiem i też zakręci. Im większe domknięcie biodra, tym ciaśniejszy zakręt. Bardzo delikatny skręt biodra oznacza dla niego szeroki łuk i nic nie należy wtedy robić wodzami.
Rozwinięciem umiejętności jest jazda w manewrach zespołowych. Aż w końcu dojdziemy do swobodnej jazdy w pełnym rozluźnieniu i pełnym zrozumieniu przez konia. Koń będzie dokładnie rozumiał każde dotknięcie, każdy ruch głowy i każde dotknięcie dosiadu. A w kolejnym odcinku zajmiemy się manewrowaniem na dużych prędkościach.